Chodzi o wczorajszy pożar. Czy znamy jakieś szczegóły, powody zapalenia się hali produkcyjnej? Czy są poszkodowani, jeśli chodzi o straty finansowe?
No najważniejsza informacja to taka, że rzeczywiście nikt nie ucierpiał, ale straty finansowe są ogromne. To była nowoczesna hala. Co ważne, strażacy bardzo szybko, bo blisko 4 godziny na szczęście opanowali ten pożar, zidentyfikowali źródło pojawienia się ognia i to uratowało przynajmniej część hali, budynki administracyjne przed ogniem, bo no wówczas straty myślę, że byłyby jeszcze większe. Informacje otrzymaliśmy z Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego o godzinie 16. No, oczywiście pan prezydent jako szef zarządzania kryzysowego w mieście natychmiast podjął działania w trybie sztabowym z wszystkimi członkami zespołu zarządzania kryzysowego. Monitorowaliśmy na bieżąco sytuację, będąc w kontakcie oczywiście i z komendantem miejskim Państwowej Straży Pożarnej oraz również z komendantem policji, no i przede wszystkim ze służbami kryzysowymi działającymi na terenie nie tylko miasta, bo no chociażby takie służby jak Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska w tej sytuacji był również bardzo ważny. Prezydent również był w kontakcie z wojewodą śląskim, który tutaj był na miejscu wieczorem. No i około 20:30 pożar już był dogaszany. To była ta najważniejsza informacja. No i do tego jeszcze służby właśnie ochrony środowiska, takie jak WIOŚ, potwierdziły, że nie ma zagrożenia dla mieszkańców skażenia gleby czy też powietrza. Także udało się na szczęście już dzisiaj całkowicie ugasić pożar.